Cześć, witam Was wszystkich serdecznie nad piękną rzeką Odrą. Jest połowa maja. W końcu udało mi się otworzyć sezon boleniowy. Wcześniej nie było takiej okazji, bo na początku maja była bardzo duża woda, wręcz taka woda powodziowa pod wał. No i odpuściłem temat oczywiście. Nie było sensu się, nie było sensu się męczyć, trzeba też dać tym rybom odpocząć. Nadszedł czas, żeby, żeby w końcu się za nie zabrać i, i dlatego teraz dopiero jestem tutaj. Początek maja poświęciłem jelcom. Też pewnie widzieliście już filmy, może przynajmniej niektórzy z Was. Także to też było bardzo fajne doświadczenie. Udało mi się złowić pierwsze w życiu jelce. Naprawdę wspaniałe ryby i takie łowienie na spławik, oderwanie się trochę od spinningu, którego zazwyczaj bardzo dużo zażywam i którego dużo widzicie na moim kanale. Natomiast teraz jest właśnie, tak jak wspomniałem, połowa maja. Chyba dzisiaj jest dokładnie trzynasty, jeśli się nie mylę. Wstałem dzisiaj wcześnie rano, także musicie mi wybaczyć, jeżeli, jeżeli to jest błąd. Muszę, taki plan był na dzisiaj, żeby połowić jakieś, jakieś dwie, trzy godziny maksymalnie, bo muszę być bardzo szybko dzisiaj w domu, obowiązki wzywają, ale wstałem sobie z samego rana, pojechałem zobaczyć, jak pachnie rzeka, jak to wszystko wygląda i muszę przyznać, że wygląda to wszystko cudownie. Woda jest nadal bardzo wysoka, nadal w niektórych miejscach dochodzi aż pod wał, natomiast w niczym to nie przeszkadza. Pogoda jest idealna, uważam. Zresztą ja zawsze tak uważam, bo zawsze jest dobra pogoda na ryby. Ostatni raz złą pogodę na ryby widziałem chyba w, chyba w pięćdziesiątym ósmym roku, tak mi się wydaje. Także pogoda jest, pogoda jest fantastyczna, woda jest fantastyczna, powietrze nad rzeką ma, ma wspaniały zapach. Jest, widziałem dzisiaj bobra, widziałem mnóstwo saren, także przyroda, przyroda żyje, żyje w najlepsze. Bardzo mnie to cieszy. Bałem się, że po tej dużej wodzie może będzie to jakieś takie wszystko jeszcze osowiałe, że, że, że może coś niedobrego się stanie, o tak może to ujmę, ale wszystko jest w najlepszym porządku, także warto nawet na te dwie godziny wybrać się nad rzekę. Zawsze to będę powtarzał, jeżeli zastanawiacie się, czy warto, czy nie warto udać się nad wodę, jeżeli macie chwilę czasu, to mówię wam, że, że warto. Trzeba pojechać, nawet jeżeli mamy nic nie złowić, to, to trzeba jechać. Dobra, koniec mojego marudzenia. Zapraszam Was na film. Zobaczcie, jak to wyglądało od strony wędkarskiej. No i cóż, do zobaczenia przy następnej okazji, albo do zobaczenia nad rzeką. Kto wie, może się tutaj spotkamy. Trzymajcie się.
Jest pierwszy w tym sezonie. Pierwszy bolo. Piękna ryba. pięćdziesiąt trochę. Gdzieś może z dwa trzy. Zresztą nieważne. No to już jest piękna ryba. Świeżutki, piękny boleń. Śliczny, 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 śliczny.
Idealna ryba. Niczym nie zraniona, wszystkie łuski na miejscu. Cudowne płetwy. Cudowne kolory. Idealny. Drapieżnik doskonały. Za to kochamy bolenie. Rewelacyjna ryba, wypuszczamy.
Jak widzicie, ryby dopisały. Ja nie narzekam. Otworzyć sezon boleniowy hat-trickiem to jeszcze tego mi, to mi się jeszcze nie zdarzyło. W zeszłym roku złowiłem dwie ryby na początek sezonu, a w tym roku złowiłem trzy, także jest, jest coraz lepiej. Jeszcze chwilę Wam pomarudzę, bo często pytacie mnie, czym łowię te bolenie. I może skoro mam chwilę, to chciałbym ją poświęcić, żeby w takim telegraficznym dosłownie skrócie powiedzieć Wam o swoim sprzęcie i o tym, co uważam na temat w ogóle sprzętu na bolenie, bo mówię, bardzo często przede wszystkim takie pytania dostaję. Jeżeli już są jakieś pod moimi boleniowymi filmami pytania, to najczęściej są pytania, na jaką wędkę łowisz, na jaką przynętę łowisz. A uważam, że jakby najważniejszą rzeczą jest to, w jakich miejscach się łowi, w jaki sposób się łowi, to jest jakby całe clue tej zabawy. I to też jest taka jakby cała tajemnica, można powiedzieć w cudzysłowie, bo, bo łowię nie najgorszym sprzętem od zawsze, natomiast dopiero jak tato pokazał mi, jak się łowi bolenie, to zacząłem je łowić regularnie. Ale skoro interesuje Was sprzęt, to powiem Wam nieco, powiem Wam nieco o sprzęcie. Zaczynamy oczywiście, zaczynamy oczywiście od wędki. Wędka, która ma tutaj napis w dobrą stronę jest? W dobrą stronę. To jest napis, który tato napisał tutaj na moje życzenie. Graviora Manent, czyli najgorsze nadejdzie, tak można to przetłumaczyć. No i co? I generalnie jest to, jest to kij zbrojony ręcznie. Na blanku bóbr buszuje. Myślałem, że boleń, ale to bóbr. Tak jest, pływa sobie. Dygresja taka mała. Jest to ciężko powiedzieć o, o tym, że, że można na przykład podobną wędkę kupić, bo jest to wędka ręcznie zbrojona, więc uważam, że nie ma dwóch takich samych. Generalnie do zazbrojenia tej wędki został wykorzystany blank amerykańskiej firmy Talon. Jest to trzymetrowy kij do pół uncji, czyli do czternastu gram. Teoretycznie, bo w praktyce te amerykańskie kije to mają duży zapas mocy.
Wędka jest, wędka jest cudowna, zawsze chciałem mieć ręcznie zbrojony kij. Zrobił mi go tato, więc no, nie można sobie wyobrazić, nie można sobie wyobrazić nic lepszego. Kocham tą wędkę, odkąd nią pierwszy raz łowiłem, a to było dwa lata temu, siódmego sierpnia dokładnie. Było trzydzieści dziewięć stopni w cieniu, pojechałem ją przetestować i, i od razu złowiłem piękne ryby, także, także dobrze się moja przygoda z tym kijem zaczęła. Natomiast nie chciałbym tutaj podniecać się tą konkretną wędką, bo jest mnóstwo świetnych wędek, które są trzymetrowe, przypuśćmy do piętnastu, do dwudziestu, do dwudziestu pięciu gramów i można nimi śmiało łowić bolenie. Jeżeli miałbym wskazać cechę, która, która miałaby jakby powiedzieć, czy, czy ten kij jest dobry, czy niedobry na bolenie, w takiej, na przykład na takiej rzece jak ja łowię, no bo, bo nie wiem jaka jest specyfika innych łowisk, to uważam, że powinien być to kij dość długi, czyli właśnie na przykład dwa siedemdziesiąt, takim kijem też łowiłem i było super, albo trzy metry, bo trzeba przynętę czasami posłać dość daleko. Czasami jest na przykład właśnie tak jak teraz duża woda, gdzieś tam wystawić wędkę za trawy, gdzieś wyżej unieść kij. Długa wędka się przydaje, więc proponowałbym dłuższy kij raczej, nie za sztywny, bo bolenie czasami biorą bardzo agresywnie, to są duże, silne ryby i, i branie bolenia może zdemolować wasze kotwice, waszą plecionkę, więc czy tam żyłkę, na co tam mówicie. Więc raczej proponowałbym, żeby ten kij nie był za sztywny, żeby po prostu amortyzował, amortyzował odjazdy tej ryby. Jeżeli chodzi o kołowrotek, to ja akurat łowię Daiwą Caldia trzy tysiące S H A. Łowiłem też starym modelem Daiwy. Uważam, że kołowrotek w klasie dwa i pół tysiąca, trzy tysiące to na takie łowienie jest... Aha, o wędce jeszcze może wrócę szybko. Najważniejsze też, żeby dźwigał wasze przynęty. Jeżeli łowicie przynętami cięższymi, no to odpowiednio mocniejszy kij musicie mieć. Na przykład jeżeli łowicie, nie wiem, strzelam na przykład Fantomem yy, Lipińskiego szesnastogramowym czy Spiritem trójką, które są ciężkimi przynętami, no to kij do taki jak ja mam, szczerze mówiąc nie poradziłby sobie za dobrze, być może, i, i, i lepiej wtedy łowić wędką na przykład do dwudziestu ośmiu gram. Taki znajomy łowi dużo takimi właśnie przynętami, świetne wyniki osiąga na przykład na Spirity trójki i, i łowi kijem do dwudziestu ośmiu gram marki Saint Croix i, i sobie chwali, nie narzeka. Także to jeżeli chodzi o kij, jeszcze taki, taki krótki powrót do przyszłości. Jeżeli chodzi o kołowrotek, to też nie musi to być konkretnie ten model. No ja ten, ten wybrałem, bo akurat taki mi się spodobał i z wyglądu, i z jakiejś tam specyfikacji, natomiast każdy kołowrotek klasy dwa i pół, trzy tysiące, który nieźle Wam nawinie linkę, który ma precyzyjny hamulec, to jest ważne, bo ten hamulec Musi być precyzyjny, bo, bo kiedy duży boleń wam walnie trzy metry od nóg, to może się to źle skończyć, jeżeli hamulec nie działa zbyt dobrze. Jeżeli chodzi o przełożenie, też wokół tego narosło wiele teorii. Ja mam akurat kołowrotek o szybkim przełożeniu, który zwija metr żyłki za jednym obrotem korbki. Natomiast jeżeli macie wolniejszy kołowrotek, to ile się zmienia? No tylko tyle, że jak chcecie szybciej poprowadzić przynętę, to musicie po prostu szybciej troszeczkę kręcić. I to jest cała różnica. Naprawdę ja tutaj nie widzę, nie widzę jakby potrzeby, żeby to musiał być akurat taki czy inny kołowrotek. Ma się wam nim łowić przyjemnie, nie może być za ciężki, bo to jest dużo rzutów, to jest takie dynamiczne łowienie. Dużo się chodzi, dużo się rzuca i po co ten kołowrotek miałby wam niepotrzebnie ciążyć. Także precyzyjny hamulec, dobre układanie linki, żeby się wygodnie łowiło i rzucało. No i musi to być w miarę solidna konstrukcja, tak, bo to jest dość szybkie łowienie, jak to przy boleniach, no i jakieś tam obciążenia na ten kołowrotek jednak są przenoszone, także lepiej, żeby to była przyzwoita konstrukcja, nie jakiś taki szmelc ostatni. Jeśli chodzi o linkę, zdania są podzielone, wiele osób się pewnie ze mną nie zgodzi w tym momencie, ale ja jestem przeciwnikiem generalnie żyłki. Uważam, że bolenie na żyłkę mogą łowić naprawdę doświadczeni wędkarze, którzy potrafią dynamicznie holować bolenie na żyłce, którzy sobie z tym radzą, którzy nie przedłużają niepotrzebnie holu, bo moim zdaniem boleń holowany na żyłce czternastce czy szesnastce, szanse jego przeżycia, a później jeżeli chcemy go wypuścić, a zazwyczaj tak się na szczęście dzieje z boleniami, mam nadzieję, szanse jego przeżycia są, uważam, znikome, wręcz minimalne, bo wymęczony boleń po prostu nie chce odpłynąć, wykłada się albo się odwróci po prostu do góry kołami i jest po rybie i to jest wielka szkoda, dlatego ja nie uważam siebie za na tyle doświadczonego wędkarza, żeby łowić żyłką. Ktoś powie, ilość brań jest może, może troszkę mniejsza, jak się łowi na plecionkę. Być może, chociaż ja szczerze mówiąc tego nie zaobserwowałem, łowię na plecionkę od początku mojej przygody z boleniami, nie narzekam, świetnie mi się łowi plecionką, nie uważam, żebym łowił mniej ryb, czasami tato łowi mniej ryb, jak jesteśmy razem, czasami ja łowię mniej ryb, czasami zdarza się też jemu czasami łowić na żyłkę, czasami łowi na plecionkę i, i liczba brań zapewne byłaby większa, gdyby przejść na cienką żyłkę, ale kosztem, że tak powiem, no też tego, że niektóre ryby mogłyby nam nie przeżyć, a tego byśmy po prostu nie chcieli, więc ja proponuję po prostu plecionkę i tyle. Plecionka trzynastka lub piętnastka, ja używam Power Pro. Dostałem teraz na testy też plecionkę, może widzieliście film firmy Fishing Sir, taką, którą nie przetestowałem jeszcze jej na boleniach, ale przetestuję. Zapomniałem po prostu drugiego kołowrotka dzisiaj zabrać. To jest czternastka i ona też na pewno na bolenie się nada, więc wtedy zobaczycie, że i innym kołowrotkiem, i inną linką też można łowić. Także trzynastka, piętnastka, ja takich linek generalnie używam na bolenie. Zielona, bo bolenie raczej mają dobry wzrok. Jeżeli nie ma szczupaków za dużo w łowisku, a szczupaki w Odrze tutaj u nas zostały, uważam, że wszystkie prawie zjedzone, to nie ma potrzeby latem łowić ze stalką. Ja akurat łowię bez stalki.
Korzystam, korzystam z agrafki z krętlikiem. Rozmiar szesnaście najczęściej powinien spokojnie wystarczyć. Świetne agrafki z krętlikiem sprzedaje mój tato w sklepie. Dam wam link, bo, bo też ktoś tam mnie pytał o te agrafki kiedyś. Konstrukcja, która nigdy mnie nie zawiodła i myślę, że tyle wystarczy powiedzieć tak naprawdę o agrafkach. Więcej, więcej nie trzeba. Jeżeli kiedykolwiek zawiodła was agrafka, to pewnie to jest niedobra agrafka, a te nie zawiodły mi nigdy. Jeśli chodzi o przynęty, to też jest temat rzeka. Tak naprawdę uważam, że też różnie to bywa. Różnie te ryby jedzą po prostu. Czasami jedzą to, czasami jedzą tamto. Tu akurat mam założonego, tu akurat mam założonego Spirita Lipińskiego, pana Lipińskiego, kolegi Lipińskiego. Spirit to uznana przynęta. Akurat dzisiaj nie złowiłem na niego ryby, ale to też nie ma żadnej reguły. Spirity łowią ryby. To jest dobry model. Ja może mniejszą sympatią go darzę, ale mnóstwo wędkarzy no nie wyobraża sobie życia bez Spirita. Lubię Fantomy Andrzeja Lipińskiego. Oczywiście obrotówki też czasami wpadają, jeżeli te ryby po prostu pobierają drobny pokarm. Jakieś parę podstawowych gum w naturalnych kolorach. I tak naprawdę to jest cały zestaw, jaki używam do boleni i, i tyle mi wystarcza. Genialna jest prostota w łowieniu boleni, to, że mamy bardzo prosty zestaw, możemy w zasadzie kilka przynęt użyć i jesteśmy szczęśliwi. Ważnym elementem uważam są spodniobuty, nie tylko ze względu na to, żeby lepiej dojść do rzeki, czy gdzieś tam po jakichś zalanych trawach, ale teraz się pojawiło mnóstwo kleszczy, a jednak spodniobuty przed takimi, takim dziadostwem, że tak powiem, dobrze chronią. I spodniobuty warto mieć. To jest duży wydatek, spodniobuty, w sensie takie śpiochy i, i dodatkowo jeszcze buty do brodzenia trzeba kupić, albo trampki, jak ja czasami robię. Akurat teraz nie mam trampek, tylko mam spodniobuty Viżyna Keeper model i, i buty też stare Keepery. Radzi to sobie bardzo dobrze i, i, i warto spodniobuty mieć. To, to jest wydatek powiedzmy tam rzędu, nie wiem, strzelam osiemset czy tysiąc złotych, ale to mamy przez kilka lat i to się nam naprawdę zwróci, będziemy z tego zadowoleni. Nieodłącznym elementem wypraw moich wszystkich wędkarskich, a szczególnie boleniowych, jest też czapka z daszkiem. Ja uważam, że najważniejsza, jeżeli chodzi o łowienie ryb i o skuteczność nad wodą, jest właśnie czapka z daszkiem. Wiele razy się to sprawdziło, więc się nie śmiejcie. Jak zmienię czapkę na odpowiednią, to zaraz się zaczynają, zaczynają brania. Tak wygląda pokrótce, że tak powiem, pogadanka, gdybyśmy mieli powtórzyć i naprawdę nie wierzcie całej jakby ideologii, która narosła wokół, wokół sprzętu, że taka wędka jedynie jest słuszna, czy taki kołowrotek jest jedynie słuszny. Jeżeli macie trzymetrowy kij, w miarę delikatny, którym na przykład, nie wiem, łowicie klenie, czy, czy, czy jakiś taki delikatniejszy kij, może szczupakowy, kołowrotek klasy dwa i pół trzy tysiąca z niezłym hamulcem, macie trzynastkę czy piętnastkę plecionkę, czy coś mniej więcej w tym rodzaju i kupicie sobie parę boleniowych przynęt, to możecie spędzić piękne chwile nad polskimi rzekami. Na szczęście świadomość, uważam, troszeczkę wędkarzy rośnie. Bolenie, bardziej ludzie dbają o, o bolenie, o to, żeby też je wypuścić w żywe po prostu. Nie są te ryby zabierane tak często jak inne gatunki i dzięki temu może w Polsce, która jest trudnym generalnie terenem do, do wędkarstwa, uważam, mocna jest presja, przełowione są łowiska, zaniedbane też niestety przez, yy, przez jakieś tam organy, które się tymi łowiskami opiekują. Yy, Ale bolenie jeszcze czasami możemy łowić, to są piękne, srebrne rakiety, rzeczne torpedy i każdemu z Was życzę, jeżeli nie złowiliście jeszcze bolenia, to życzę Wam, żebyście mieli tą przyjemność. A dzisiaj już żegnam się z Wami, korzystajcie z tego pięknego dnia, trzymajcie się, cześć.